Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pieczonego bakłażana. Mam tutaj trzy bakłażany opłukane. Odcinamy końcówki i będziemy kroić w centymetrowe kawałki. Opruszymy solą i zostawimy na trzydzieści minut. Po tym czasie osuszymy ręcznikiem papierowym. Doprawimy bakłażana, przełożymy do naczynia i będziemy piekli czterdzieści minut. Bakłażan jest bardzo zdrowny. Tak, opruszymy solą i pozostawiamy na trzydzieści minut, aby pozbyć się goryczki. Jeszcze pokroję następny. Po trzydziestu minutach tak wygląda bakłażan. Na wierzchu pojawił się płyn, jest to taka goryczka i należy opruszyć, osuszyć ręcznikiem papierowym. I teraz bakłażana doprawimy solą, pieprzem, ale soli mniej, ponieważ on już był słony. Opruszymy tymiankiem i polejemy oliwą i będziemy piekli czterdzieści minut. Pamiętamy też o mieszaniu bakłażana, ponieważ żeby się równomiernie upiekł, to musimy go pomieszać. Tak, już go mam osuszony. I teraz tymiankiem opruszamy i polewamy oliwą. Ja tu mam trzy łyżki oliwy. Wcieramy i dajemy do pieczenia do piekarnika.
Tak przygotowany bakłażan będziemy piekli. Możemy również bakłażana zrobić z grilla. Wtedy kroimy cieniutkie plasterki, smarujemy z jednej i z drugiej strony oliwą i pieczemy. Bakłażan wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda bakłażan pieczony. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l bakłażan pieczony.